Jakbym kogoś się z Was zapytał, dlaczego jest mi tak ciężko schudnąć, to jestem przekonany, że większość z Was by znalazła 5-10 sposobów na to, jak mogę sobie z tym poradzić. Ale kiedy byśmy popatrzyli na Wasze problemy, no to już może nie poszło tak szybko i wszystkie sposoby by padły na łopatkach najczęściej. Właśnie jakoś tak jest, że łatwo idzie mi, kiedy spowiadam ludzi, doradzić im w ich różnych problemach. Ale nawet jak z braćmi rozmawiałem, z braćmi prezbiterami, jakbyśmy wcielali te wszystkie piękne rady w nasze życie, to byśmy <laughs> naprawdę już byli świętymi. Często bardzo łatwo doradzać komuś, jak mają rozwiązać jakiś problem. Ale kiedy już przychodzi do spraw walki z własnymi błędami, z własnymi grzechami, z własnymi słabościami, to jest mega trudne i można się borykać przez dobre parę lat z tym samym. I wydaje się, że większość moich problemów jest mi aż wstyd, jakie są głupie, jakie są proste, a ja leżę na łopatkach. I często po prostu sobie nie radzę. Jestem przekonany, że to doświadczenie dotyczy większości z Was. Że łatwo poprowadzić kogoś, łatwo komuś podpowiedzieć, ale okazuje się, że w życiu wprowadzenie tych wszystkich pięknych rad jest ultra ciężkie. Często jest tak, że my wręcz chcielibyśmy iść za tymi radami, gdzie pięknie możemy powiedzieć, doradzić, ale żebyśmy te same rady bardzo konkretnie poukładali w naszym życiu, to mija miesiąc, rok, może kilka lat. Jest to mega trudne. Myślę, że zauważenie tych wszystkich problemów w sobie jest ultra kluczowe. I zresztą chyba to każdy wie. Zauważenie tej drzazgi, o której mówi Ewangelia, nie tylko w kimś innym, a w swoim oku, i nazwanie jej jakimś konkretnym problemem jest bardzo ważne. Ale to jeszcze nie wszystko. Trzeba rzeczywiście zwrócić się do najważniejszego przewodnika, który nas prowadzi. Ewangelia mówi, żebyśmy nie szli za ślepym przewodnikiem. Nie za tym, który będzie nam tylko doradzał na ślepo, nie znając naszych problemów, nie znając naszych sytuacji, a nie będzie szedł tą samą stronę. Trzeba iść za tym, który mógł przeżyć jakąś trudność, mógł sobie z nią poradzić i przetarł już pewne ścieżki. Często w walce z jakimś problemem może być najbardziej pomocny ten, który spadł na dół tej problemy, przecierpiał, zrozumiał, jakie to jest trudne i powoli, stopniowo, rok po roku próbował się wygrzebywać. Często takie świadectwo jest bardzo pomocne.
A wiemy, że najlepszym przewodnikiem, który też dotknął różnych trudności, może nie słabości związanych z grzechem, ale trudności ludzkiej i wziął na siebie różne trudności, jest Jezus. On nie jest ślepym przewodnikiem. On naprawdę wie, że jest ciężko ludziom, ciężko jest człowiekowi, jest niełatwo. On jest tym widzącym, który wszystko widzi, który wie, jak dobrze nas poprowadzić. To jest jedna rzecz. Druga rzecz jakoś dotknęło mnie, poruszyło, że ta belka, o której mówi dzisiejsza Ewangelia, też może być przetłumaczona jako belka ta, która jest podtrzymująca dom, podtrzymująca fundament. Jeżeli mamy tą belkę w oku, która nam wszystko zaślepia, czyli powiedzmy belka, jakiś błąd, który stał się osnową naszego życia, to trzeba tą belkę wymienić. Nie tylko wyciągnąć drzazgę, ale wręcz tą belkę wymienić. Tą belką w oku, tą belką, która nas nie tylko będzie zaślepiała, ale odwrotnie prowadziła, ma być belka z krzyża. Trzeba iść za tym przewodnikiem, który doświadczył śmierci, który zauważył, że ludzka natura jest słaba, że tak naprawdę jest często zaślepiona, ma belkę w oku sterczącą, żeby tą belkę wymienić na belkę krzyża. Żeby zauważyć, tak, mam zaślepione oczy, ale pomimo tego chcę iść do przodu. Chcę zrywać owoce z krzyża, z tej belki, która jest żywa, nie sucha, żywa belka. I najważniejszy jest ten przewodnik, który doprowadzi nas do tego, że będziemy wydawali dobre owoce, że będziemy służyli innym, że będziemy poddawali się miłości Bożej i dawali tą miłość innym. Myślę, że najlepszym takim przewodnikiem właśnie jest Jezus. Sam próbuję <laughs> wymieniać moją belkę wokół, zauważać moją śmierć, moje błędy, moje słabości, żeby brać belkę Jezusa na siebie, która to przyniesie owoc, która to jedyna przynosząca owoc. Czego Wam też serdecznie życzę.